No. Na dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać wszystkim, jak wymienić w prosty sposób żarówkę, postojówkę, ponieważ na niektórych filmach czy komentarzach na forach związanych z Mazdą 6 jest po prostu tyle opisów, że głowa boli. Chcą odkręcać pół samochodu, najlepiej to cały silnik. A to jest tak banalnie proste, po prostu bez żadnych narzędzi. Tutaj jest taka klapka. Odpinamy to, co tutaj jest, o to. To nie żaden metal, to jest plastik. Tu czyli naciskamy tutaj klapkę. Pyk, wychodzi nam to. Kładziemy sobie tu, kamera, tu sobie kładziemy. Wkładamy rękę. Wyciągamy. Wychodź. Wyciągamy tutaj żarówkę. Tą wyrzucamy do kosza. Nie na ulicę, tylko do kosza. Dobra. Wkładamy nową. Pyk. Zakładamy to z powrotem. Trzeba jeszcze trafić. Dobra. Zakładamy z powrotem to. Śrubka gdzieś tam poleciała, ale ona potrzebna. Dobra. Zobacz, czy działa. Działa?
Działa.
Gitara. Tyle. Pozdrawiam wszystkich mądralińskich, którzy kazali mi pół auta rozkręcić, żeby tą żarówkę wymienić. No, tyle.